Co się stanie z rdzą zanurzoną w kwasie? Aby wykonać doświadczenie, przygotuj zardzewiały przedmiot, słoik, środek czyszczący z kwasem. Wykonanie. Do słoika ostrożnie wlej płyn z kwasem, a następnie umieść w nim zardzewiały przedmiot. Obserwacje. Po kilkugodzinnej kąpieli w płynie, możemy zaobserwować, jak od przedmiotu odrywa się rdza. Wniosek. W skład rdzy wchodzi tlenek żelaza 3. Kwasy reagują z tlenkami metali, tworząc sole i wodę. W tym doświadczeniu zaszła właśnie taka reakcja.